Szanowni Państwo, za chwilę wjedziemy do tunelu pod Świną. Marzenia kilku pokoleń świnoujścian, które wreszcie stały się faktem. Cały tunel ma tysiąc siedemset osiemdziesiąt metrów długości. Przy jego budowie pracowało średnio trzysta osób na dobę, chwilami nawet trzysta pięćdziesiąt. W sumie zatrudnionych było dwa tysiące pracowników. Mówiąc obrazowo, tunel można podzielić na dwie części. Pierwsza to wloty i wyloty z tunelu po obu jego stronach. Właśnie wjeżdżamy w taki wlot od strony Wyspy Wolnej. Zarówno ten, jak i bliźniaczy na Wyspie Uznam zostały wykonane w postaci otwartego wykopu oraz metodą stropową. Druga część to zasadniczy tunel pod Świną, który wydrążyła potężna maszyna T B M. Rozpoczęła z wyspy Uznam. Właśnie jesteśmy w miejscu, gdzie zakończyła drążenie. Ta część tunelu ma tysiąc czterysta osiemdziesiąt cztery metry, a jej wydrążenie trwało sześć miesięcy. W całym tunelu są cztery wyjścia ewakuacyjne, w tym dwa szczególne, bo wychodzące w grunt poza obudowę tunelu. Prowadzą do drogi ewakuacyjnej, która biegnie pod jezdnią. Aby powstało, obudowa tunelu w tym miejscu została wzmocniona potężnymi pierścieniami. Dość powiedzieć, że każdy ważył sto ton. Następnie wykonawca przebił się przez tak wzmocnioną obudowę i specjalnymi lancami podawał solankę o temperaturze minus trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. To właśnie ta solanka zamroziła grunt poza tunelem. Za chwilę po prawej stronie miniemy takie wejście. Jest ono oznaczone kolorem zielonym. Budowa tych dwóch wyjść ewakuacyjnych była jednym z największych wyzwań dla wykonawcy tunelu pod Świną. Przygotowanie gruntu do mrożenia trwało aż cztery miesiące, natomiast samo mrożenie kolejne dwa miesiące. Temperatura zamrożonego gruntu dochodziła do minus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Dopiero w tak zamrożonym na skałę gruncie wywiercono wyjście ewakuacyjne. Szanowni Państwo, właśnie mijamy najgłębsze miejsce w tunelu. Znajdujemy się w tej chwili trzydzieści dziewięć metrów pod lustrem Świny.
Tunel pod Świną jest podzielony na dwadzieścia cztery strefy detekcji pożaru. Punkty alarmowe zlokalizowane są co siedemdziesiąt pięć metrów. W samym tunelu jest zainstalowanych aż sto dziesięć kamer, między innymi szybkoobrotowe do przybliżania w celu rozpoznania sylwetki czy odczytania tablic rejestracyjnych. W sumie na całym obiekcie wraz z drogami dojazdowymi i budynkami obsługi pracują sto czterdzieści trzy kamery. Nad funkcjonowaniem tunelu i bezpieczeństwem czuwa kilkunastoosobowy zespół działu utrzymania tunelu, którego kierownikiem jest Krzysztof Górkiewicz. W tunelu można jechać samochodem z prędkością maksymalną do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Przestrzegania prędkości strzeże system odcinkowego pomiaru prędkości. Szanowni Państwo, właśnie mijamy miejsce, skąd maszyna T B M rozpoczęła drążenie tunelu pod Świną. Tu też zamontowane są potężne wentylatory. Podobne są także przy wjeździe od strony Wyspy Wolnej. W sumie tego typu wentylatorów jest w tunelu zamontowanych dziewięć. I tak oto kończy się nasza krótka podróż tunelem pod Świną. Znajdujemy się już na wyspie Ufo. Za chwilę wyruszymy w drogę powrotną.
You were working as a waitress in a cocktail bar when I met you. I Picked you out, I shook you up and turned you around, turned you into someone new. Now five years later on, you've got the world at your feet. Success has been so easy for you. But don't forget, it's me who put you where you are now, and I can put you back down too. Don't, don't you want me? You know I can't believe it when I hear that you won't see me. Don't, don't you want me? You know I don't believe you when you say that you don't need me. It's much too late to find. You think you change your mind? You'd better change it back or we will both be sorry. Don't you want me, baby? Don't you want me? Oh, don't you want me, baby? Don't you want me? Oh,
I was working as a waitress in a cocktail bar. That much is true. But even then I knew I'd find a much better place, either with or without you. The five years we've had have been such good times. I still love you. But now I think it's time I live my life on my own. I guess it's just what I must do.
don't, don't you want me? You know I can't believe it when I hear that you won't see me. Don't, don't you want me? You know I don't believe you when you say that you don't need me. It's much too late to find. You think you've changed your mind? You'd better change it back or we will both be sorry. Don't you want me, baby? Don't you want me?
Maszyna T B M została wyprodukowana w Chinach. Do Świnoujścia przypłynęła na pokładzie statku rozłożona na prawie sto trzydzieści części. Tu najpierw trafiła na plac składowy na wyspie Uznam, skąd w specjalnej dla niej przygotowanej komorze potężne dźwigi część po części składały ją w całość. Najcięższy element maszyny, który dźwig musiał podnieść i opuścić w tej specjalnej komorze, ważył dwieście osiemdziesiąt ton. Złożona maszyna miała sto pięć metrów długości i prawie trzynaście i pół metra średnicy. Ważyła dwa tysiące siedemset czterdzieści ton. Wraz z drążeniem maszyna jednocześnie układała ze sobą pierścienie obudowy tunelu, czyli mówiąc obrazowo jego ściany. Jeden taki pierścień składał się z ośmiu elementów nazywanych tubingami. Łącznie w tunelu maszyna T B M zamontowała siedemset sześćdziesiąt cztery pierścienie. Z osobnych elementów powstała jezdnia i sufit.
Szanowni Państwo, Świnoujski tunel jest w tej chwili najdłuższym podwodnym tunelem w Polsce.
No matter what they say now, I'm in love. I do it my own way, 'cause I'm in love. And I can keep that song out of my mind, whistling that silly tune all the time. I'm in love. No matter what they say, I don't care. I whistle anyway, everywhere. I wrote this little song on my own. She said that I'm a genius. I'm in love. My friends say that I'm crazy. I'm just fine. My neighbors stare at me. Never mind, 'cause only tells the sweetness of her smile. My supersonic girl. I'm in love. No matter what they say now, I'm in love. I do it my own way, 'cause I'm in love. And I can keep it.
Inwestorem tej potężnej inwestycji było miasto Świnoujście, a wykonawcą austriacko-tureckie konsorcjum Porr Gülermak. Podpisanie umowy z wykonawcą nastąpiło siedemnastego września dwa tysiące osiemnastego roku. Inwestycja była realizowana w systemie zaprojektuj i zbuduj, co oznacza, że wykonawca miał zaprojektować, uzyskać niezbędne pozwolenie na budowę, wybudować tunel i uzyskać pozwolenie na jego użytkowanie. Faktyczne prace budowlane rozpoczęły się jesienią dwa tysiące dziewiętnastego roku. T B M, która wydrążyła tunel, rozpoczęła pracę piątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a zakończyła dziewiętnastego września tego samego roku. Inwestycja została sfinansowana w osiemdziesięciu pięciu procentach ze środków Unii Europejskiej, a w piętnastu procentach z budżetu miasta Świnoujście. Szanowni Państwo, i tak w ciągu zaledwie kilku minut przejechaliśmy z wyspy Wolin na wyspę Uznam i z powrotem. Dziękuję za uwagę.
I never will forget the feeling when I met you outside.
Spośród wielu miejsc na świecie jedno dobrze znam. Tu mnie przygnał los i teraz tutaj jest mój dom. Tu miłości smak poznałem, znam każdy kąt. Moje miejsce pokochałem, nie wyjadę stąd. To Świnoujście, miasto z moich snów. Błękitu morza, portowych wód, piaszczystej plaży i latarni blasku. To moje miasto, miasto z moich snów. To Świnoujście, miasto z moich snów. Błękitu morza, portowych wód, piaszczystej plaży i latarni blasku. To moje miasto, miasto z moich snów. Jeśli szukasz szczęścia, bracie, pomyśl o tym, że jedna z dróg prowadzi prosto nad bałtycki brzeg. Lato, słońce i przygoda, wszystko sprawi, że spośród wielu miejsc na świecie twoim będzie też Świnoujście, miasto z moich snów. Błękitu morza, portowych wrót, piaszczystej plaży i latarni blasku. To moje miasto, miasto z moich snów. To Świnoujście, miasto z moich snów. Błękitu morza, portowych wrót, piaszczystej plaży i latarni blasku. To moje miasto, miasto z moich snów. Bo Świnoujście jest miastem z moich snów. Błękitu morza, Portowy gród, piaszczystej plaży i latarni blasku. To moje miasto, miasto z moich snów. Bo Świnoujście jest miastem z moich snów. Błękitu morza, portowy gród, piaszczystej plaży i latarni blasku. To moje miasto, miasto z moich snów.
Hearts burning like they were on fire. Your flames changing my love to desire. Babe, my heart is screaming to say, yeah, girl, we got to go all the way. I need more of you, changing my rain into sun. Yeah, more of you, putting my blues on a run. I need more of you, darling, I need more of you. Yeah, more, anything less wouldn't do. We ain't been together too long. Strange, how did our love grow so strong? There's nothing to keep us apart.